Hejka, hej kochani, witajcie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę z takim szybkim odcineczkiem. Mamy Klub Milionerów za dwadzieścia złotych, zdrapeczkę z numerem dwanaście i do tego trzy słówka Ekspres Losy, czyli odcinek nasz y, to jest kwota trzydzieści pięć złotych. Mam nadzieję, że będą tutaj grube miliony, kochani, jak zawsze. Yy, więc mam nadzieję, że dołączę do tego klubu milionerów. Dobra, najpierw może lećmy sobie ten klub milionerów. Więc potrzebujemy drapaka. Chłopaka, drapaka. Dobra. I zapraszam Was na odcinek. Będziemy szukać liczb jeden, dwadzieścia pięć, osiem, czterdzieści cztery, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści sześć. To są nasze dzisiejsze liczby. Szukamy ich tutaj na tym polu. I zaczynamy obokiem, więc nic dobrego to nie wróży. czterdzieści sześć, dwadzieścia cztery kolejny obok, dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, pięć, a nas by ratowało dwadzieścia pięć, cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, trzynaście, trzy i byłby milion, jakby było trzy. trzydzieści pięć obok, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy kolejny obok, czterdzieści pięć obok, hmm. trzydzieści cztery, dwa, czternaście, piętnaście i ostatnia linia osiemnaście, trzydzieści osiem, siedem oboczek, jedenaście i I dwadzieścia jeden. No dobra, wiemy, że zdrapkę mamy pustą. Do klubu milionerów nie udało nam się dołączyć. A kysz ty bebe zdrapko, ale mamy jeszcze słówka. Może słówka nam coś tutaj dzisiaj oddadzą. Dobra, tak w miarę widać? Widać. Ale chyba sobie zrobię tak, że każdy osobno. Nie będę podkładała pod spód, bo potem jeździć będzie to. Dobra. I sobie najpierw pojedziemy literkę M, B, T, D, C, F, A. Pierwsze słowo. K, P, O, L, E, Z, I, drugie, R. Mamy trzecie i N, czwarte, piąte, szóste. Jeszcze sobie sprawdzę.
A, da, tak. Bon. B, O, N, N. Ikona. I, K, O, N, A. Limfal, I, N, F, A. Dobra, czyli na pewno raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć słów, kochani, a sześć słów to dwadzieścia złotych. Się naprawdę nam trafiło jak ślepej kurze ziarko. dwadzieścia złotych, czyli oddała nam się zdrapka Klub Milionerów. Jeszcze teraz musiała jeszcze jedna, chociaż piątka wpaść i bylibyśmy na zero z tym odcinkiem. Dobra, a mamy jeszcze dwie. Dwie, dwie, dwie. Dwie, dwa losy słóweczka. Więc lecimy O, N, Z, U, A, B, E, F, D, I, G. Czyli tu mamy całe słowo. Y, M, H, L, drugie, kurczaki, L, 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 trzecie słowo i ty, czwarte.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery słowa, kochani, a cztery słowa. Cztery słowa to jest dziesięć złotych. dziesięć złotych. Czyli mamy trzydzieści. Tak? trzydzieści mamy. Kurczę. A jeszcze jeden los przed nami. Jeszcze jeden. Więc może wyjdziemy na zero? Oby! Widzę Y, S, I, M, A, B, U, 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 nie ma U, G, C, R, W, D, L, J. Czyli tu mamy pierwsze słowo. F, drugie. N. Dobra, czyli nie ma trzeciego. A szkoda, bo byśmy byli kurczaczki na zero. Jeszcze sprawdzę sobie. E nie było. O też nie było. O nie było, Z nie było.
Dobra, dwa słowa. To nic. To nic i tak naprawdę wyszedł nam odcinek mega, bo trzydzieści złotych udało nam się wy... wyskrobać, chciałam powiedzieć. No, udało nam się trzydzieści złotych wygrać w Ekspres Losach w Słówkach, więc mega. W sumie te one są po piątce, a udało tu się wygrać w jednym losie. Udało dyszkę wpaść, a w drugim do-, udało dwadzieścia złotych wpaść, więc jestem w szoku, tak czy siak. Mega odcinek, więc poproszę o łapkę w górę. Mam nadzieję, że Wam też się podobał. Więc zapraszam jeszcze też do zostawienia śladu po sobie w postaci komentarza. Ja dziękuję za dzisiaj i widzimy i słyszymy się w następnych odcinkach. Buziaczki, pa!